Siema, siema, trzeba ruszyć kanał. Trzeba <laughs> ruszyć kanał z kopyta. Póki co jeszcze jadę do roboty, wiadomo, nie? Ale w planach już są nagrywki z kręgielni opuszczonej, sanatorium górniczego. I jeszcze będzie jedna fabryka, druga fabryka, a póki co podsyłam wam jeszcze, sorry, ale nie wyspałem się. <laughs> Podeślę wam teraz jeszcze małego szorcika z fabryki cegły wapienno-piaskowej. Się okazało później, że to tak się nazywało. Klimat jak z Fallouta. Kto nie widział, to pełna wersja jest na kanale, więc co tu dłużej będę gadał. No co, no obejrzcie sobie. Jakby co, no to film już jest na kanale. Możecie sobie po południu popatrzeć. Albo przed pracą, albo po pracy, nie wiem, jak tam chce ta dobra nara. Taki oto klimacik, proszę Państwa. Przejdziemy teraz sobie trochę. Siatki są po to, aby może coś na łeb nie spadło. Choć zobaczmy. Ho, ho, ho. Tutaj siatka by nie pomogła. Kupa żelastwa. Miało być kamery. Nie chciałbym krakać, ale ja może pod tym nie będę chodził. Pójdę sobie po prostu tędy. O. Czuję się już jakoś bezpieczniej. To wszystko jest takie niepewne. Gdyby to puściło, jak ktoś na dole by stał, to by się szybko wylogował z tego świata. Więc tutaj trzyma się na tym jednym tutaj, tej jednej belce. Dobra. Trzeba ponagrywać też film, a nie shorty.